Hej, tutaj Szymon. Dzisiaj uruchomiłem sobie wirusa MEMZ na Windowsie 7. Ok, MEMZ.exe. Uruchamiamy go. Mamy tutaj MEMZ. Ok, czyli data nieznana, MEMZ destruction.exe, czyli tak, tak i tak. I kupię, bla, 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 to już było. Zamykamy też. I zobaczcie, co się stanie znowu po uruchomieniu MEMZa. Jeszcze coś uruchamia. Zwiększmy sobie. Łączenie. Ojej. Nie można wyświetlić strony, już trudno. Jej. Sobie usuniemy. Zobaczcie, co się stanie po uruchomieniu go wirusa. Edytor resetu. Accept. Zamkniemy. Best to kill yourself. Ok. MEMZ na prawdziwym komputerze. O, już zaczyna ściąć kursor myszki. Jezus Maria! Okej. Jak zdobyć pieniądze? O, już zaczynają tu dźwięki już szkodzić mi komputer. Okej.
Stanky, danky, mae, ma, is. Czyli to takie memy jakieś. Już tu nam się odwracają kolory, kurde, zobaczmy. O, jest grafika. A tu co te kody wirus, a wirus in Visual Basic. Zaraz już komputer LOL, okej. Ojej, ojej. Konsola 1, katalog główny konsoli. Okej. Uruchomimy sobie menedżer zadań. Wejście, klawiatura, uruchom menedżer zadań. Procesy. Zamykaj, zamykaj. LOL. Patrzcie, tu mam menedżer zadań, szukam, jest MEMZ. Następne się coś. To już było wcześniej. Już masz komputer LOL. Notatnik się uruchomił. <clears throat> Okej. Maria. Wszystko. Nie mogę nic zrobić. Half-Life 3 Release Date. Też będzie. Obrona. Minecraft Hacks Download no virus. Oj, już komputer LOL. O, jest, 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 szybko, szybko, szybko. MEMZ. Zakończ proces. I zakończ proces, czyli tak. Patrzcie na to. I to na tyle. Patrzcie, i tu jest znowu Cat. I pamiętajcie, że dajcie mi lika, subskrybujcie mój kanał, subskrybuj mój kanał i piszcie komentarz. I to na tyle i cześć.